Na metalowym łóżku leżały zwłoki mężczyzny, które były w stanie zmumifikowanym.
Z naszych dotychczasowych ustaleń i z treści wyjaśnień wynika, że y, śmierć nastąpiła nieustalonego dnia latem dwa tysiące siódmego roku.
Jak można? Jak można coś takiego popełnić? Coś zrobić wobec e, obcego człowieka? Nie można sobie tego wyobrazić, a wobec własnego ojca.
Wiele razy tak się mówiło, gdzie jest ten całe lato to widać.
Już i no. No, a go nie ma.
Jak chodził, to on chodził, dwa psy za nim, no to dzieci młodsze prowadzą, czasami chodził z tamtej strony i tak dookoła chodził. Mówimy, nie ma go widać, chory leży.
To się pytały ludzie, no pytały się, jak tam ojciec, nie widzi go, nie ma, co się dzieje.
No.
No to raz mówiła, że jest w sanatorium, drugi raz powiedziała, że w domu starców, trzeci raz, że wyjechał do rodziny.
Spotkałem tą panią na ulicy. Ta pani zażądała ode mnie wydania emerytury swojego ojca. Ja odmówiłem, ponieważ nie wydajemy emerytury na ulicy i skierowałem tą panią do urzędu pocztowego, do naczelnika.
Przyszła tutaj ze skargą na listonosza, zachowywała się bardzo niegrzecznie, awanturowała w urzędzie, yy, krzyczała, yy, spędziła tutaj kilka godzin, chciała usilnie odebrać tą emeryturę, a ponieważ yy, ojca nie widzieliśmy od dłuższego czasu, więc uznałam, że sytuacja jest dziwna rzeczywiście i odmówiliśmy jej wypłaty.
Przyszli razem, zgłosili się, prosząc o interwencję. W zasadzie to była interwencja pana listonosza, który domagał się ze strony policji udostępnienia mieszkania, w którym chciał zobaczyć osobę, której powinien wypłacać emeryturę. Córka pana emeryta wzbraniała się przed udaniem się wspólnym na interwencję. Tłumaczyła to w tym, że jej ojciec zapewne nie otworzy drzwi i nie ma po co tam jechać z policją i nic tam nie uzyskamy. Pani powiedziała, być może jest u rodziny za granicą, może jest w szpitalu. Gdy powiedzieliśmy, że to się wszystko kupy nie trzyma, to pani stwierdziła, że jej przysługuje złożyć zawiadomienie o zaginięciu osoby i takowe by chciała złożyć. W jednym z pomieszczeń domu, które było zamknięte poprzez zabicie deską w u dołu drzwi, a także założoną kłódką, za tymi drzwiami znaleziono pomieszczenie kuchenne składające się z wyposażenia w postaci łóżka i jakiegoś regału kuchennego. I na tym łóżku zostały ujawnione zwłoki mężczyzny znajdujące się w stanie zmumifikowanym.
Obydwoje ci państwo przyznali się do popełnienia zarzuconego im przestępstwa. Podstawowym motywem to chęć osiągnięcia korzyści majątkowej. Ci państwo działali w celu wyłudzenia emerytury, czyli w celu wzbogacenia się. Obydwoje wykazywali skruchę. Pani w toku przesłuchania płakała.
To, co się stało, to dla nas jest szokujące, jak mogła dopuścić się czegoś takiego. Z uwagi na to, że ona dbała o swój dom. Nie było głodu, nie było nędzy. Nawet jeśli sytuacja finansowa rodziny była no, trudna, powiedzmy, to pani Dorota ze swoim mężem chodzili do lasu, zbierali owoce leśne, jagody, grzyby. Ona naprawdę była osobą zaradną, była dobrą gospodynią i dobrą matką.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Niech pan wejdzie.
Dziękuję.
Niech pan siada. Tylko od razu mówię, że myśmy go nie zabili jako tako ojca.
Proszę pani.
Umarł sam.
Umarł w łóżku.
Nie, ja nie zobaczyłam, ja do końca nie wiedziałam.
No to, że umarł, to pani wiedziała. No.
Nie. Właśnie, że nie.
Pół, półtora roku pani nie wiedziała?
Był zamknięty od drugiej strony. Nie, on powiedział, że wyjechał.
Tam za tym, za tą płytą, za tymi drzwiami są drzwi i tam jest pokój ojca.
Są drzwi ojca, normalne drzwi. Tak, normalne drzwi.
I tam, le, i tam leżał ojciec.
I tam leżał ojciec.
Jednego nie rozumiem. No. I córka nie zajrzała do ojca? Przez półtora roku nie, nie, nie pomyślała pani, że a może coś się stało, a może trzeba zajrzeć, a może zasłabł, a może...
Ale rozumie pan to, że ja nie miałam możliwości tam wejścia i skoro jest zamknięte, więc myślałam, że go nie ma, to, to co może zasłabł, gdzie?
Ale nawet pani nie zapukała. Tato, co z tobą?
No nie, bo... Bo jego tu miało nie być.
A kochała go pani?
No tak, jako ojca na pewno. W młodym wieku to ja wspomnienia z dzieciństwa mam bardzo dobre. Nigdy mi niczego nie brakowało.
I co teraz?
Zobaczymy.
No jak się pani czuje?
A jak pan myśli?
Nie wiem.
Fatalnie. No jak można się czuć? To był mój błąd, że ja wcześniej właśnie nie zorientowałam się i nie zawiadomiłam, nie zawiadomiłam policji. Tylko taka była prawda, że to było dla mnie wygodne.
Że ja brałam te pieniądze.
A na co szły te pieniądze? One w czym wam pomagały?
No w różnych sprawach, czy w ubiorach, no może trochę na życie, czy w jakichś opłatach. Różnie, bardzo różnie. I przez taką głupotę zniszczyłam życie sobie i dzieciom.
Żal mi dzieci. Dzieci straciły praktycznie matkę. One mają matkę, ale, ale jakieś piętno będzie na nich ciążyło, prawda? Co w ich psychice będzie się działo.